Witam serdecznie, Krzysztof Gasparski. czwartego maja w komunikacie sadowniczym drzewiastym. Zaczynam od tego, że wystąpiły w ostatnim długim weekendzie, że tak nazwijmy, pracowitym, można powiedzieć, w gospodarstwie yy, i przymrozki, i infekcje. I teraz jak powinniśmy podejść do tematu? Nie wszędzie wystąpiły przymrozki, więc tam, gdzie nie wystąpiły, to się nie ma czego bać. Ale tam, gdzie wystąpiły, to warto te rośliny wspierać jednak, tak jak wspominałem ostatnio, stymulatorami, Improver yy, czy nawozy algowe, zwłaszcza te w tych roślinach, w tych gatunkach, które dopiero zaczynają kwitnąć albo te, co skończyły kwitnąć. W pełni kwitnienie, jeżeli musimy coś zrobić, to nawozy algowe, tam możemy nawet dawkę zmniejszyć, ale samo kwitnienie to nie przesadzamy generalnie z nawozami. Co możemy jeszcze zrobić? Gibereliny. Gibereliny w jabłoni po pełni kwitnienia, w gruszy na początek i na po pełni kwitnienia. Mamy takie możliwości i to są dobre rozwiązania tworzące nawet partenokarpię, czyli nawet jeżeli pszczoła nie latała, ani inne owady zapylające, to w jakiś sposób możemy tą przyrodę troszeczkę oszukać i, i wyjdzie nam owoc bezpestkowy albo z mniejszą ilością pestek, ale jednak będzie. Druga rzecz. Opady. Były i nie były. W niektórych miejscach ponad dwadzieścia litrów, w innych około dziesięć, w innych tyle, co kot napłakał. Ale bardzo często nawet tam, gdzie kot napłakał, to dochodziło do infekcji. I teraz tam, gdzie kot napłakał, mówimy o infekcjach słabych, a tam, gdzie padało intensywnie, mówimy o infekcjach silnych. I teraz pytanie, czy na pewno te słabe mogą być słabe? Często nie, bo owszem, z punktu widzenia matematycznego tam dochodzi do słabych infekcji, ale z punktu widzenia ilości zarodników, która w tym czasie się wysiewa, to musimy brać pod uwagę, że te infekcje są bardzo dla nas niebezpieczne. I tak. I teraz co możemy zrobić? No, powinniśmy popatrzeć na to, kiedy zrobiliśmy zabieg przede wszystkim, bo wysyłanie es em es a powoduje uruchomienie się lawiny telefonów, na które no niestety nie mogę reagować w momencie, kiedy mam jakieś inne zajęcia. I wydawałoby się, że wysłanie es em es a, żeby zastosować, jeżeli nie kwitną sady, yy, dajmy na to typowy preparat kontaktowy, a jak Prus coś na mączniaka, jeżeli zimniej to Cindo, jeżeli cieplej to Alcedo, a jeżeli kwitną rośliny, znaczy rośliny, czyli mam na myśli tutaj akurat sad jabłoniowy yy, i to intensywnie, to typowy produkt S D H I z grupy S D H I, czyli Sercadis, Luna, Fontelis. I bardzo często w połączeniu z kontaktem, pamiętając, że Fontelis raczej powinniśmy unikać mieszaniny z kaptanem, z delanem jak najbardziej. No i bo zaraz po czymś takim mamy, mamy telefony, czy mnie to też dotyczy, czy, czy niekoniecznie. No, no niestety proszę wybaczyć, że nie zawsze odbieram te telefony. Yy, co jeszcze możemy wybrać? No, wiele osób z Was z tych telefonów wychodzi, że używa już pyrymetanilu na przykład. S D H I będzie na pewno mocniejsze. Po takim zagrożeniu, jakie miało miejsce, grupa S D H I będzie na pewno mocniejsza, a pyrymetanil, czyli Lajtane, Skala, Chorus, Pyrus zostawiamy na okres końca kwitnienia albo na taki troszeczkę mniej newralgiczny, gdzie choroby kwiatów będą zabezpieczone, a, a niekoniecznie będzie to dokuczać i, i nie będziemy się zastanawiać pod kątem parcha, czy zadziała, czy nie zadziała. Kolejną rzeczą zaraza ogniowa. Zaraza ogniowa, aha, no i jeszcze wrócę do S D H I. S D H I zabezpiecza i kwiat, S D H I zabezpiecza przed parchem, S D H I zabezpiecza jeszcze przed mączniakiem. Więc tu mamy dosyć, no albo bardzo dobry pakiet i, i nic tam wiele nie trzeba kombinować, oprócz tego dodania ewentualnie preparatu kontaktowego. Kolejna rzecz, zaraza ogniowa. Kwitnienie jest, ale modele chorobowe w tym roku akurat nie wykazują jakiejś wielkiej presji zarazy ogniowej. Owszem, krzywa zaczyna rosnąć, ale nie stanowi to większego zagrożenia. Natomiast zapobiegawczo możemy używać Plantivax czy Vaxiplant zawierające laminarynę, czy sięgnąć także po Lunecare, jeżeli mówimy o gruszy, jako powiedzmy rozwiązanie, które, które mamy już też w jakiś sposób przerobione. Dawkowanie nie jest duże, jeżeli chodzi o Vaxiplant czy, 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 czy Plantivax. One w późniejszym czasie jako rejestrację na parcha mają dawkę jeden litr, natomiast w tym momencie mają zero przecinek siedemdziesiąt pięć na hektar i jest to w zupełności pod tym kątem wystarczające. Co jeszcze? Jeżeli mówimy o okresie kwitnienia, raczej wstrzymać powinniśmy się od zabiegów zwalczających szkodniki. Popatrzymy na te kwitnące pięknie drzewa, widzimy, że tam nie tylko pszczoła, nie tylko trzmiele, ale także inne owady zapylające nam się kręcą, więc za dnia w ogóle zabra- zabraniamy, że tak powiem. No chyba że sięgniemy po preparat typu Capax Siltac, gdzie nie dokuczamy i zrobić możemy to typowo tuż przed na przykład odlotem, oblotem owadów zapylających. Natomiast jeżeli wyszłoby i mielibyśmy na przykład w gruszy duży problem z miodówką gruszową i jeżeli już musimy coś zrobić, to niewiele mamy takich możliwości. Sivanto, Jako zabieg, ale typowo nocny, mógłby tutaj mieć znaczenie, jeżeli chodzi o typową chemię. Natomiast Siltak, Kapak, one też mogą być wykorzystywane i bezpieczne także dla owadów, dla większości pożytecznych stworów w naszym sadzie. Dobroczynek gruszowy no na pewno trochę bardziej dostanie, ale, że tak powiem, on się dosyć dobrze regeneruje i, i mnie to nawet też dziwi niejednego doradcę czy naukowca, że on się potrafił obronić. I wydaje mi się, że on jest szybszy jak, jak przędziorki i, i z tego powodu tych strat pokoleniowych tak dużych tam nie widać. Mamy kwitnienie. Te pszczoły mocno się zaczynają pokazywać. Nie wszystkie sady równo nektarują, niektóre są uszkodzone przez mróz, natomiast wabienie do, do, do sadów, biopolin jako taki atraktant jak najbardziej jest dobrą rzeczą. To dotyczy i sadów ziarnkowych, i pestkowych. Grusza co prawda będzie już się zbliżać ku końcowi, i morela już przestała kwitnąć, śliwa już kończy, wiśnia jedna wielka piana, w czereśni jeszcze potrafi w tych późnych odmianach buczeć, czasem za mało i w tym momencie, jeżeli mamy dwie sąsiednie uprawy, powiedzmy czereśnie i wiśnie, to wiadomo będzie, że, że ta pszczółka poleci tam, gdzie ma łatwiej, czyli poleci na wiśnie. Jeżeli chcemy powalczyć o tą pszczołę, to w takiej uprawie jak czereśnia jeszcze nawet w tak późnym okresie warto taki zabieg zastosować. I teraz jeżeli chodzi o, o walkę z patogenami w okresie kwitnienia, jeszcze raz wspomnę, najmocniejsza albo najpewniejsza chemia, która powinna być przeciwko chorobom. Grupa S D H I jest bardzo dobrym rozwiązaniem, ale generalnie jeszcze mamy w drzewach pestkowych takie rozwiązania jak Society Switch jako bardzo dobre rozwiązanie. Możemy sięgnąć po I B E, możemy Reviona jako nowy produkt, Valor jako powiedzmy starszy difenokonazol, starsze rozwiązanie. Mamy przecież tebukonazol, jest, czyli na przykład Tobias Pro. Te subtelne różnice, w którym gatunku, kiedy można stosować, one tam są, natomiast to doczytacie sobie na, na etykiecie. Jest tego trochę. Nawozy algowe w tym okresie około kwitnieniowym, tak jak wspomniałem, B M Start czy Super pięćdziesiąt. Śliwa.
No, na pewno tu jest kwestia jeszcze, jeżeli ktoś nie walczył z owocnicą, to jest to czas na, na wykonanie zabiegu, czy to Inazuma, czy, czy któryś z Mospilanów. Yy, to jest czas, który można by było to zrobić. Do tego możemy dołożyć Siltak Kapak, będą przy okazji załatwione przędziorki, jakaś mszyca yy, czy pordzewiacz yy, śliwowy. Yy, w moreli dokładnie tak samo, jeżeli chodzi o tą grupę fungicydową, Society Switch, Signum, Reviona jako, jako dobre, dobre rozwiązanie. No, ta grupa S D H I generalnie tak samo. Czasem są te różnice, że Luna Experience jest zarejestrowana na przykład w, w moreli nie na brunatną zgniliznę, ale na szarą pleśń. Natomiast jeżeli wykonamy ten zabieg Luną, to, to nie tylko szarą pleśń nam będzie ograniczała i zwalczała, ale, ale także brunatną, tylko ubocznie. Natomiast pozostałe Switch, Society, mimo że są zarejestrowane na brunatną zgnilizną, to nazwijmy tutaj zrewanżują się ubocznie, zwalczając także szarą pleśń. Rak bakteryjny, no nie mamy wielkich możliwości. Musimy sięgnąć po nawozy fungistatyczne w wielu momentach, tam gdzie nie ma rejestracji, preparaty miedziowe, a jest duże zagrożenie, to wtedy sięgamy po produkty miedziowe, pamiętając, że od okresu kwitnienia dawki miedziowych rozwiązań z-, zmniejszamy o połowę, czyli nie trzy, a półtora litra czy półtora kilograma na, na hektar. I teraz jeszcze giberelinę wspomniałem na początku, jabłoń i grusza. I z takich nawożeń to jeżeli zakończyły kwitnienie, czyli mówimy tu brzoskwinia, mówimy tu morela, mówimy tu śliwę, to Avalon po kwitnieniu, Avalon pestka po kwitnieniu, czy wzrost nawet zawiązków w przypadku moreli można by było zastosować. Ja mam na dzisiaj tyle. Pamiętajcie tylko jeszcze o jednej sprawie, że czasem mamy wąskie okno pogodowe i nie wiadomo, za co się zabrać, jeżeli chodzi o opryski. Pewne rozwiązania typu na przykład regalis pod kątem y, skarlania czy, czy skracania międzywęźli, czyli żeby drzewo wolniej rosło, i Regulex, który z kolei działa w drugą stronę, no wypadałoby zastosować w podobnym okresie. I teraz, czy można razem to wymieszać, czy nie? Na zdrowy rozum nie, natomiast nasze obserwacje wykazują, że tak. Weryfikowaliśmy to z wieloma naukowcami z zagranicy. Była kiedyś taka konferencja. Można to robić. Owszem, w jaki sposób minimalnie można zmniejszyć efekt działania na przykład regalisu, tym, że giberelinę dajemy i chcemy ją napędzić z kolei te rośliny, Natomiast biorąc pod uwagę to, że jeżeli wykonamy wąsk, mamy wąskie okno pogodowe na dobry zabieg, to zdecydowanie lepszy efekt osiągniemy wymieszając, yy, mieszając te dwa produkty i wykonując jeden zabieg, niż wykonując tylko jeden z tych zabiegów, a z drugim czekając na kolejne dobre warunki pogodowe, które przyjdą za trzy dni, tydzień, a może jeszcze później i wtedy efekt będzie zdecydowanie gorszy niż ten zabieg łączony. To taka, tak a propos. Zalecamy do tego, że jeżeli jest dłuższe okno pogodowe, żeby zrobić odstęp przynajmniej trzech dni. Jeżeli nie ma szans na, na powtórne okno pogodowe, wykonujmy ten zabieg razem, zakwaszając przy okazji ciecz w zbiorniku, używając choćby ProAcid. Na dzisiaj tyle, dziękuję bardzo.